Mną jest kuzyn Boguś i jego kolejny kuzyn.
Halo, dzień dobry, ze mną jest mój kuzyn.
Musi się przybliżać. On, my cię, Boguś, trzymaj.
Seba, powiedz coś.
A ja?
No,
No ty, Seba.
przywitaj się. No, przywitaj się.
No!
Dobra, już możesz sobie pójść. To nie miało sensu. Dobra, a dzisiaj sobie nagrywamy The Assassin.
Asylum.
A,
Mi się ciągle ładuje, chwila.
Dobra.
Chwila, chłopaki, bo mi się ciągle ładuje.
No dobra, będzie chwila, chwila.
Ja cię dodaję do znajomych, Wojt. Ty, ale on za głośno go słyszeć, bo on go słyszeć normalnie jak my. Nie musisz przybliżać telefonu. O, Boguś, ma dobrą kamerę. Ona nie jest głucha. Nie wiem, czy widzowie słyszycie dobrze.
Chwila, bo mam full znaj. Mam fulla znaj, muszę sobie kogoś wyrzucić.
Dobra.
Dobra, nie wyrzucaj, później przyjmie. Później przyjmiesz. Nie, nie było jumpscare'u. To jest zwykła historia.
Dobra, Bogdan, dawaj tutaj kamery.
Kurde.
Coś kameruje, coś kameruje.
Dobra, chodźmy, bierzemy.
FBI! Wchodzimy. O nie. A potwory atakują. Mam coś na twarzy.
Poszczałem w gacie.
No co?
Już się poszczałem w gacie.
Naprawdę?
Ty się poszczasz w gacie dopiero.
Już.
Czekaj, bo ja nic. O, no dobra.
To na razie to jest nic w porównaniu, co będzie się działo później.
Drzwi nie działają. Zamknięte. Te będą otwarte. Te Tutaj otwarte FBI, szybko wchodzimy i włączamy ten wentylator, czy co to to.
Tutaj.
Dobra. Idziemy do kolejnych drzwi. Bogdan, bo ja nic nie widzę. Bogdan, gdzie jesteś?
Tutaj.
Czemu nie ma świateł?
Bogdan lewituje. Jest nade mną.
Jestem blisko siebie.
Nic nie widzę. Czy ja oślepłem?
Eee.
Ja oślepłem. Czemu? Czemu?
Co ty masz za lagi w ogóle?
Dobra, chodźmy gdzie indziej. Idę za wami, chłopacy.
Dobra. Chyba tam z tyłu.
Gdzie jesteście? Zgubiłem was. Już.
Już. Patrzymy, czy są tu jakieś drzwi, nie? O, tutaj są.
O, widzę już was. Świat mnie obdarzył oczami pięknymi.
O.
Sebka się boi. Dobra, idę gdzieś tu. Tam.
Nic nie widzę.
Chodźcie!
Czekaj, to nie tutaj idę.
No chodź!
Seba oślepnął. Seba oślepnął.
Oraz Sebek, słuchaj. Masz bojowe zadanie, idź kliknąć te dwa guziki tam. Musisz iść tam do przodu. Bo zrobiłeś postęp.
Seba, a ty w ogóle...
Zostałeś osiągnięcie.
Seba, a ty słyszysz Kacpra?
No troszkę,
A, to dobrze, Seba.
No tak.
ale mało co.
A teraz? Bo teraz trochę...
Ale co tu robi? On tam dawał na którąś momencie.
Seba, co już się tak boisz?
A bo guzik
On to gra pierwszy raz, my...
Nie wiem. Zbytnio nie lubię takich.
Dobra, rozjaśniam widzowie, żebyście mieli co widzieć, bo jak oślepniecie, to ja nie odpowiadam za wasze winy.
Zbytnio nie lubię horrorowych gier. Idźcie przodem, proszę, idźcie przodem.
Dobra.
Chodź, my idziemy przodem, bo on w to gra pierwszy raz. Więc...
Nie, on musi iść przodem, bo on pierwszy raz gra w to. Już graliśmy. My wiemy, co będzie.
Ale mogę iść po środku? Mogę iść po środku?
Musimy się cofnąć. No dobra, możesz iść po środku. Dobra, obojętnie kto tam idzie pierwszy.
Środkowego pierwszego łapią, bo pierwszy przechodzi, drugi zostaje pożarty, a trzeci ucieka. Dobra, otwieramy.
O.
To FBI, tutaj nic nie ma.
Chodźmy. Idziemy. Czego u ciebie to jest drewno? Patrz.
Nie wiem, czemu jest drewno, a jest metal u ciebie, ale u mnie się coś zbagowało.
Dobra. Chyba że u mnie jest zbagowane.
Nie, bo to nie drewno. To metal.
Dobra, chodźmy.
Dobra, Seba, idziesz pierwszy.
Daj mi spokój.
No Seba, no ale on pierwszy gra w to. A my? A my graliśmy.
To sam się boisz pewnie. Mimo tego, że grałeś to.
Nie, no to mogę pójść pierwszy, bo Bogdan, no to wypadł stąd.
O, tutaj coś jest.
No Bogdan, cicho, zwolnij trochę, bo ja wolny jestem. Chodzić nie umiem.
<laughs> O!
No i zapadnia była. Ja żartuję, nie była zapadnia.
Idziemy.
To nie coś będzie złego pewnie, tak?
Światło zgasło.
Nie, nie będzie jumpscare'a teraz.
Jumpscare jakiś?
Teraz nie będzie jumpscare'a.
Ja gdzieś się przedostałem na inny świat.
Co?
No i ej, czemu jestem na górze, a wy na dole? Oj, spadłem już.
Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść?
Co, dlaczego ty nic nie widzisz? A, widzisz coś.
Nie?
Ale tam nie...
Obdarzyły lin.
Jest tam czerwone.
Tam jest potwór.
Dobra, tutaj już nic... Tutaj...
Widziałem to coś.
O, tutaj to już nic ci nie grozi, Sebka.
Możesz iść pierwszy. Tutaj nic nie ma strasznego.
Oj, tam nie, tylko tu. Trzeba tu wejść.
Ja nie chcę iść pierwszy.
Dobra.
I skaczesz.
Halo.
No on skoczył, skaczesz.
Dobra, tam nic nie ma.
Uwaga, ktoś biegnie.
Tylko żarówkę pęknęli.
No. Oni tam uciekali, bo tam nic się nie stało, oni tam biegli szybko naprawić.
Trzeba wiedzieć, że to horror, Boguś, nie musisz udawać. Ej, no weź nie idź pierwszy.
Dlaczego?
No bo on się musi poznać. Bo zaraz nie wrzucę tego filmiku i będzie miał. No. Seba, idziesz, tam nic się nie stanie. To tylko Maciek. Maciek ci...
To jest Maciek.
To widzisz, Maciek nic ci nie zrobił.
To on tylko...
On ma okres.
To jest Maciek.
No Boguś, przyjąłeś całego jumpscare'a na siebie.
Nie.
Czekaj, mogę tutaj jeszcze raz?
Do przodu idziemy.
Czekaj, a można jeszcze raz dostać tego jumpscare'a, bo ja nie wiem, czy go widziałem.
Widziałem, bo widziałem na twoim ekranie.
A, to Seba też go widział.
Tak.
O.
Seba idzie pierwszy, my już to gramy, to... On nie Bo on musi mieć jakąś zabawę.
Ketchup.
On musi mieć jakąś zabawę, prawda, Seba?
Dobra, tutaj włączyłem.
Musisz mieć jakąś zabawę, więc idź pierwszy.
Właśnie. Ja ostatnio szłem pierwszy. Panie to Boguś, bo chciałem, żeby on się bał bardziej ode mnie. Dobra, gdzie jesteście?
Ciekawe, ciekawe, czy... Ja, ty słyszysz tego, ty słyszysz Kaspra?
Słyszy trochę, mówił ci chyba.
Mało co.
A ty słyszysz siebie, Boguś?
Teraz powinien słyszeć.
Seba, chodź tu, tu wyskoczy Slenderman, zobacz.
Gdzie wy
Podejdź do tego telewizora. Wciągnie cię tam, <laughs> wiecie co, ci telewizor. Dobra, idziemy. Stąd.
Czekajcie na mnie.
No chodźcie do schodów, chodźcie wszyscy do schodów, do góry.
Nie.
No dobra, poczekamy, ale tutaj na dole i do góry.
Dobra, chodźmy.
Bogusław, nie idź pierwszy, bo zaraz to wiesz.
Bo będzie dupa.
No,
Nie będzie.
Nie będzie zabawy.
Pojawił mi się tutaj jakiś tak.
Za gruby byłem. Tutaj nie możesz wejść, Seba. Tu też nie możesz wejść. Bogdan, dobra, ja idę wam otworzyć drzwi, wy tu poczekajcie.
Dobra, czekamy.
Bo zapomnieliśmy.
Szczęście dziś na obiad mam makaron z bolognezem.
<laughs> I co cię odstresuje?
No.
Dobra, to ja wam otworzę drzwi, a tam wy czekajcie.
Jak wyjdzie źle odcinek, to trudno. Przynajmniej widzisz się, przynajmniej widzowie będą trochę pocieszeni.
Dobra, zaraz dostaniecie.
Sorry widzowie, nie zwracajcie uwagi.
No szybciej!
Światło mi zgasło. To Roblox dalej, czy co to jest?
To jest Roblox. U nas też trochę zgasło światełko.
To nie jest Roblox. Patrz, bo nie mogę się ruszać ani wyjść. Dobra widzowie, z nie wiadomo jakich okoliczności kończymy ten odcinek.
Musimy od nowa wszystko.